Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmichdao, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o nagrodach w nowej aktualizacji. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat darmowych nagród, jakie pojawiły się po najnowszej aktualizacji w grze, bo znów gracze mogą odebrać kilka nagród na konto, za przykładowo event Nike, do tego mamy nowe informacje o evencie lata oraz kilka innych nagród, które musicie poznać. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad 50% oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 V-dolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj 300 V-dolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie 16:35 i pamiętajcie, że już jutro o godzinie 19 pojawi się live na kanale Miigao. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, dokładnie dzisiaj o godzinie 10 rano do gry Fortnite została wprowadzona pierwsza wielka aktualizacja obecnego sezonu trzeciego, która jak zawsze wprowadziła do gry ogrom mega ciekawych zmian oraz oczywiście nowości. Dzisiaj postaram się przedstawić wszystkie te najciekawsze zmiany i nowości, jakie pojawiły się w grze, bo trochę się ich pojawiło, lecz dodatkowo poruszymy sobie temat wszystkich darmowych nagród dla graczy, bo wiemy, że niebawem będzie ich naprawdę bardzo i to bardzo dużo. Zanim jednak do nich przejdziemy, warto wspomnieć, ile ważyła sama nowa aktualizacja i u mnie ważyła ona dokładnie 8 GB, lecz na Twitterze widziałem informację, że było to od 5 do 6 GB, co wprost podpowiada nam, że w grze musiało pojawić się dość sporo ciekawych zmian. A więc tak, jedną z kluczowych zmian, jaka trafiła do gry po tej aktualizacji, to nic innego jak nowa współpraca pomiędzy Fortnite'em a Nike'ą, dzięki której gracze otrzymają specjalne skiny w sklepie z przedmiotami, dodatkowe nagrody dla wszystkich graczy oraz specjalne mapy na trybie kreatywnym. I tak wiem, że cała ta współpraca nie jest jeszcze dostępna w Fortnite, ponieważ będzie ona dostępna od dzisiaj godziny 18, a tylko dlatego, że to właśnie wtedy zmienia się sklep z przedmiotami, a wraz z tym trafi tam też tło sklepu, które jest właśnie z tej oto współpracy. To właśnie dzisiaj o godzinie 18 każdy gracz po wejściu do gry i po wejściu do sklepu z przedmiotami zobaczy dokładnie takie tło sklepu, a wraz z tym pojawią się tam nowe skiny ze współpracy z Nike'ą, które będą dostępne do kupienia za V-dolce. Nie znamy jeszcze dokładnej ceny tych przedmiotów, ani samych przedmiotów, lecz co ciekawe znamy jednego ze skinów, jaki tam ogólnie się pojawi, bo pojawił się on przez przypadek na oficjalnej aplikacji Nike'a i teraz w tle możecie zobaczyć jednego z dwóch skinów, jakie tam trafią, oraz mamy dodatkowy kill-off. Są to dwa przedmioty z wszystkich 11, jakie trafią do sklepu z przedmiotami na to wydarzenie i gracze razem będą mieli do zakupienia dwa osobne zestawy skina, w których będą takie rzeczy jak dwa kilofy, dwa plecaki, lotnie, emotki, skiny i wiele, wiele więcej. Dokładnych przedmiotów jeszcze nie znamy poza tym jednym skinem i kilofem, a jeżeli coś pojawiło się do wstawienia filmu na kanale, to teraz będziecie mieć to przedstawione na ekranie i wszystkie te informacje pochodzą z tego samego posta od leakera Wenzo, który jest widoczny teraz w tle. Co jednak ciekawe, sam leaker dał znać, że mamy tam dostać nie dwa, a aż trzy plecaki, gdzie w samych zestawach w sklepie mają znajdować się tylko dwa skiny i dodał on w tym samym poście, że trzeci plecak prawdopodobnie będzie kolejną nagrodą dla graczy z okazji tej oto współpracy.
Nie wiadomo jeszcze, jak będzie można je dokładnie zdobyć, lecz same nagrody ze współpracy Fortnite'a i Nike trafią do gry na 100%, bo ten temat potwierdził nam nawet leaker FireMonkey podczas aktualizacji i na pewno będzie tam jeden plecak i może pojawi się coś jeszcze. Cały odcinek, który teraz widzicie, nagrywam dla was około godziny 13, zaraz po live z aktualizacji i pozostałe nagrody i takie rzeczy mogą pojawić się na Twitterze już o godzinie 15 lub nawet 16, bo wtedy jest update zawartości plików, a wszystko to trafi do gry dopiero około godziny 18. Same nagrody będziecie mogli odebrać prawdopodobnie na nowej wyspie na trybie kreatywnym i teraz tak, albo nagrody będą dostępne w zadaniach w grze, albo pojawi się jakaś strona z nagrodami, ponieważ na teraz nie ma żadnych informacji, jak będzie można je dokładnie zdobyć. Co do mapek na kreatywnym, to obecnie jeszcze ich nie ma, lecz wiemy, że będą zrobione specjalne mapy, na których gracze spotkają właśnie te nowe skiny jako manekiny i na żywo będziemy mogli rzucić okiem na nowego skina, a kody do mapek będą oczywiście w opisie tego filmu. W temacie samej współpracy z Nike to chyba wszystko, lecz spokojnie to nie koniec nagród, ponieważ poza nagrodami Nike, których dokładnie jeszcze nie znamy, mamy otrzymać jeszcze od Fortnite'a dwie dodatkowe nagrody, a mowa tutaj dokładnie o tych dwóch sztandarach. Cały ten temat został podany przez leakera FireMonkey'ego, który napisał, będzie dostępny darmowy sztandar Slap Juice i darmowy sztandar Slurp Juice w serii zadań Snapshot Stories i same sztandary pojawiły się w jego drugim poście na Twitterze i są to kolejne nagrody dostępne dla wszystkich graczy. Jednakże spokojnie, to nie koniec ciekawych zmian w grze, ponieważ poza współpracą z Nike dostaliśmy długo wyczekiwanego przez dość sporo osób bossa na terenie dżunglowym, a mowa tutaj o reliku, którego można znaleźć na lokalizacji o nazwie Ruiny Rumoru. Sam boss, tak jak wam zapowiadałem, posiada mitycznego MK Alpha wraz z mitycznymi rękawicami niewidzialności, których używa sam relik, tak jak właśnie wam zapowiadałem już wczoraj i na całe szczęście nie jest to jakiś mega ciężki boss do zlikwidowania. Jak ktoś oglądał dzisiejszego live'a z aktualizacji, to wie, że nie jest to jakiś mega ciężki boss, więc bardzo dobrze i jeżeli chcecie sami go zobaczyć, to wchodźcie do gry i lećcie na Ruiny Rumoru, lecz co ciekawe w grze jest jeszcze kolejny mityk. A dokładniej poza tym, że gracze dostali mityczne MK Alpha i mityczne rękawice relika, w grze pojawiły się ogólne rękawice niewidzialności, też mityczne, które lecą ze skrzynek i są luzem na ziemi, ale one działają nieco gorzej niż te rękawice od relika, ponieważ te od relika działają dłużej i szybciej się regenerują, a zaś te, które zdobędziecie w skrzynce, działają krócej i wolniej się regenerują, więc nadal warto likwidować relika, bo te jego rękawice, mimo tego, że wyglądają tak samo, są oczywiście lepsze. Jednakże, tak jak wam zapowiadałem na wczorajszym odcinku, dostaliśmy kolejne ciekawe informacje w temacie nadchodzącego wydarzenia w grze, w którym też pojawią się darmowe nagrody, a mowa tutaj o wydarzeniu letnim, które niebawem trafi do gry. Informacje w jego temacie pojawiły się na profilu leakera FireMonkey'ego, który napisał: tegoroczne letnie wydarzenie nazywa się Letnia Ucieczka i zawiera następujące serię zadań i dalej zostały wymienione trzy kategorie zadań, które będą dostępne w grze. Jak sami widzicie, są tam dokładnie trzy kategorie, co oznacza, że gracze otrzymają ogrom i to dosłownie ogrom darmowych nagród i nie wiadomo jeszcze, jakie dokładnie będą to nagrody i ten temat poznamy albo za tydzień, albo dopiero za równe 2 tygodnie, ponieważ już za tydzień w grze Fortnite pojawi się pośrednia aktualizacja 25.11, czyli aktualizacja między pierwszą wielką a drugą wielką aktualizacją i będzie ona 27 czerwca i to właśnie w niej może pojawić się całe te wydarzenie, a jeżeli nie, to dopiero 4 lipca w drugiej aktualizacji tego sezonu. Wstępnie nastawcie się dopiero na 4 Lipca, ponieważ Fortnite zawsze przed udostępnieniem ukrytego skina karnetu bojowego daje dużą aktualizację, a sam Miauśniak ma trafić do gry 2 dni po planowej aktualizacji i raczej na pewno wtedy też będzie cały ten event lata. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim sezonie przy ukrytym skinie karnetu też była informacja, że trafi do gry w czwartek, a później okazało się, że został udostępniony 2 dni wcześniej, zaraz po aktualizacji i tutaj możliwe, że też tak będzie. To jednak zobaczymy już na dniach i w temacie samego eventu lata pojawiło się jeszcze kilka pojedynczych informacji, takich jak nowe dekoracje, które już są na mapie oraz jakieś pojedyncze nowe wycieki, ale to pozostawimy sobie na inny odcinek na kanale. Tak więc jeżeli chcecie odcinek na temat eventu lata, w którym podsumuję wam wszystkie też te nowe informacje, bo mamy dość sporo informacji, to napiszcie teraz komentarz event lata, a nie dość, że dostaniecie serduszko w komentarzu, to niebawem pojawi się taki odcinek na tym oto kanale. Do tego wszystkiego dnia dzisiejszego Fortnite zresetował wszystkie rangi w trybie rankedowym i gracze na nowo będą musieli teraz zbierać swoją rangę, a poza tym w grze pojawiły się dodatkowe nagrody dla osób z karnetem bojowym, czyli te wszystkie dodatkowe style dla skinów karnetu bojowego. Wspominam o tym tutaj, ponieważ też jest to po części dodatkowa nagroda dla graczy i przy okazji jest to jedna z kluczowych nowości w tej aktualizacji, więc bardzo fajnie i możecie dać znać, czy waszym zdaniem te nowe style skinów są naprawdę bardzo fajne. Podsumowywując, po dzisiejszej aktualizacji gracze otrzymali współpracę z Nike, w której mają trafić nagrody i trafi ona już dzisiaj, informacje na temat eventu lata z nagrodami, nowy boss na wyspie z dwoma mitykami, nowy mityk, zmiany fabularne i wiele, wiele więcej. Pozostałe zmiany omówimy sobie już na kolejnych odcinkach, tak więc wyczekujcie i jutro na kanale prawdopodobnie pojawi się odcinek fabularny, w którym omówimy najciekawsze zmiany fabularne, a zaraz później pojawi się odcinek o evencie lata, o którym wcześniej wam mówiłem. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie nowej aktualizacji jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na 100% nie przegapicie żadnych nowych kozackich i ciekawych informacji prosto z świata Fortnite, ponieważ filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się jutro o godzinie 19, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o dzisiejszej aktualizacji i co sądzicie ogólnie o współpracy Fortnite'a z Nike, bo jak dla mnie jest to kolejna ciekawa współpraca, w której pojawią się dodatkowe nagrody dla graczy, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się jutro na live około godziny 19. Yo!